Well, I left Chattanooga, boy, had a dollar and a dime. I headed out for Nashville on the hard rock line.
Guck mal hier, 300, ne? An die 150 haben wir gesagt, wir machen die Hälfte.
I'm working on that old steamboat and learned to rob and steal.
Noch nicht. Auch noch nicht.
When my feet had touched dry land, how happy I did feel. Been said
I proszę bardzo, śniadanko jesienne idealne. Chlebek posmarowałam serem kozim, on już był z przyprawami, z oliwą. Do tego piekłam dynię, piekłam ją przez 15 minut z oliwą i z solą. Tutaj mam jeszcze karmelizowane pestki dyni, tymianek i odrobina chili. Mua.
you hear from me, I've been tied to a ball and chain.
Oj, tutorial chyba będzie. Puszczanie latawca bez wiatru. My, słuchajcie, zaraz pakujemy torbę dzidziola i idziemy na spacer do centrum, bo już tak dawno nie byliśmy na Alexanderplatz na przykład. Zawsze gdzieś tam łazikujemy w bardziej kameralnych miejscach, a dzisiaj właśnie mamy ochotę na typowe życie w dużym mieście. Zanim wyruszymy w świat, pokażę Wam jeszcze, jakich perfum dzisiaj użyję. Tutaj mam flakonik od Paryskie Perfumy i to jest inspiracja perfumami Dior J'adore Enjoy. Paryskie Perfumy to nasza polska firma, która produkuje inspiracje perfum znanych marek. Odpowiedniki są tworzone na bazie takich samych składników jak oryginalne perfumy. Ja te zamienniki bardzo dobrze znam i używam już od dawna, ponieważ nie jest to moja pierwsza współpraca z tą firmą. W ogóle jeżeli oglądacie mnie od dawna, to może kojarzycie, że Dior J'adore Enjoy jest moim ulubionym zapachem. Oczywiście obok klasycznych Chloé. I słuchajcie, ten przepiękny zapach został wycofany, czego w ogóle nie rozumiem, a na stronie Paryskie Perfumy ta inspiracja nadal jest dostępna. Także dzięki Paryskie Perfumy. To jest zapach poprawiający humor. Taki świeżo owocowy, no przepiękny, dokładne nuty zapachowe możecie sobie sprawdzić na stronie. I wiecie co, jak ja po raz pierwszy użyłam zamienników, to pomyślałam sobie, że może zamienniki nie są tak długotrwałe jak moje perfumy, dlatego użyłam ich więcej. Normalnie ja się psikam tak 2-3 razy, a tutaj spsikałam się chyba Z 6 i to była zdecydowanie przesada, bo perfumy są naprawdę bardzo trwałe. U mnie one utrzymują się od rana do wieczora. Nawet mój mąż powiedział, że wieczorem nadal bardzo intensywnie pachnę. Na stronce możecie kupić flakony różnej wielkości, także na przykład na spróbowanie możecie sobie wziąć mały flakonik. Ja tutaj akurat mam te dwa moje ulubione zapachy, Dior J'adore Enjoy i Chloe, ale mam jeszcze więcej zapachów w szafce. W zamiennikach na pewno cudowne jest to, że nie musimy tych perfum oszczędzać, ponieważ one mają świetną cenę. Nie płacimy tutaj za markę, za fikuśny flakon, tylko za zapach. Jeżeli chciałybyście spróbować takich inspiracji, to ja mam oczywiście dla Was kod zniżkowy. Na hasło Ewelina20 otrzymacie 20% zniżki na zakupy w Paryskie Perfumy. Ceny perfum zaczynają się już od 35,70, a ze zniżką od 28 zł. Także jeżeli macie ochotę spróbować, zostawię Wam linka pod spodem, no i pamiętajcie o tym kodzie zniżkowym. Idziemy na frytosy!
If you believe in love, how will I feel it? If you believe in me, how will you let me in? If you are ready, how do I reach you? Thinking about us, you're thinking about it too.
Proszę bardzo, a co się będziemy?
Higher and higher, I'm gonna raise the flag.
Oh, well, it's Christmas again.
Fire, oh fire, send out a flare to find.
Markus szuka nadal kostiumu na Halloween.
I'm gonna send a sign calling you over.
W Lushu, jak widzicie, też już Halloween pełną parą. Pokażę Wam teraz, co mam w tej prawdopodobnie najpiękniej pachnącej torbie na świecie. Ta torebeczka chyba pachnie najpiękniej. Tak cytrynowo bardzo. I to jest bomba do kąpieli w kształcie duszka. Ten duszek robi taką piękną, kolorową wodę. Gdzieś to widziałam na YouTubie. Tutaj mam kolejnego duszka, ale tym razem to jest mydełko. Pachnie bardzo podobnie, ale dużo bardziej delikatnie. I ma taką bardzo przyjemną, kremową konsystencję. Wzięłam jeszcze pumpkina. To jest naprawdę duża kula. Ja ją na pewno podzielę na dwie kąpiele i jedną połowę użyję ja, a drugą Markus. Oszczędzam. Ta dynia już pachnie bardzo delikatnie. Może ten zapach będzie bardziej wyczuwalny w kąpieli. I dostałam w ogóle jeszcze dwie kule do kąpieli od mojej przyjaciółki. Tutaj mam taką nawilżającą waniliową kulę.
Ona tak bardzo delikatnie waniliowo pachnie. A tutaj zobaczcie, mam kulę Unicorn. Ona pachnie tak, jak wygląda, czyli tak bardzo cukierkowo. Też na pewno będzie robiła piękną, kolorową wodę. No, także moi drodzy, zaraz sobie zrobię pachnącą, relaksującą kąpiel. I dzisiaj też użyję tych kosmetyków, które dostałam od mojej przyjaciółki. To jest ten brazylijski Bum Bum Cream. Te kosmetyki są bardzo popularne. Zawsze chciałam spróbować i moja przyjaciółka po prostu czytała mi w myślach. To jest, moi drodzy, podobno sekret Brazylijek. Także zobaczymy. Ile tutaj mamy? To jest dosyć małe. 200 ml? 240. Zobaczcie, jak to pachnie. Jestem bardzo ciekawa. Tak bardzo delikatnie. Kakaowo, kokosowo. W każdym razie pachnie mi to wakacjami, także dzisiaj będzie przerwa od jesiennych zapachów. Zobaczę jeszcze konsystencję. To jest takie masełko. No, przyjemna jest konsystencja. Także dzisiaj będzie smarowanko, ale przed smarowankiem będzie jeszcze peelingowanko. Zobaczymy, jak ten peeling pachnie. Ale to jest śmiesznie zbite, zobaczcie. Też tak właśnie kakaowo, jakby karmelowo, nie wiem. Nie potrafię opisać tego zapachu. Troszeczkę jest to chyba inny zapach, ale znowu taki bardzo wakacyjny. Dobra, dzisiaj będzie kąpiel z duchem, bo on tak pięknie pachnie, że nie mogę się doczekać.
Drive the same roads every day.
Tutaj już sobie przygotowałam książkę Yellow Face, mam zamiar przeczytać kilka stron i się relaksować. Dzisiaj na kolację robię nam taką jesienną sałatkę. Tutaj, jak widzicie, mam już przygotowaną sałatę roszponkę. Do tej sałatki dodam grzybki, czerwoną cebulę, orzechy włoskie. Do tego zrobię jeszcze przepyszne bagietki z gruszką. Zaraz wszystko Wam pokażę. Dobrze, najpierw pokażę Wam, jak zrobić bagietkę. Smaruję ją kwaśną śmietaną.
Drive the same roads every day.
Przyprawiamy pieprzem i solą.
Get there our own way.
Teraz na to idzie drobno pokrojona czerwona cebula.
How different two souls can be.
Teraz kosteczki bekonu. Posypuję jeszcze kminkiem. I bagietki te pieczemy teraz w 220 stopniach przez około 10-12 minut.
Tomorrow I can be like a tree.
Dobra, kroimy teraz gruszkę. I na plaster bekonu układamy dwa listki szałwi, gruszkę i zawijamy to.
Podsmażamy teraz na patelni, aż bekon zbrązowieje. Teraz na patelni rozpuszczam jeszcze miód i jeszcze przez chwilę smażę w nim gruszki.
It's like a dance, rendering of stubbornness. And it just,
Na koniec rzeżuszka, proszę bardzo.
the longer I'm away from you.
I wykwintne bagietki jesienne gotowe. Dobra, teraz pokażę Wam, jak zrobić sałatkę. Podsmażamy tutaj nasze grzybki, dodajemy cebulę, dodajemy czosnek. Wszystko oczywiście przyprawiamy solą, pieprzem.
Tree in the wind, same old roots, but I can bend. Learning to
Wrzucamy jeszcze pietruszkę.
together,
Jeżeli chodzi o dressing, to potrzebujemy 1-2 łyżki ciemnego balsamico. Ja sobie dodam jeszcze łyżkę oleju z pestek dyni. Pieprz, sól oczywiście. I 3 łyżki oliwy z oliwek.
baby. Nothing worth having comes easy, baby.
Na koniec sałatkę sypiemy jeszcze orzechami włoskimi.
Yeah, we fight good, we make love better if we both know we'll be together forever. We can be like the trees in the wind, same old roots, but we can bend.
No cześć, cześć, kolejnego dnia. Słuchajcie, Markus był ostatnio na targach gier planszowych. Jak co roku, to już się stało naszą tradycją. W tym roku z nim nie pojechałam, bo mi się nie chciało. Zresztą w zeszłym roku chyba też z nim nie byłam. Chyba nie. Bo te targi są w Essen i nie chciało mi się tyle godzin z dzieckiem jechać. No, tak to mniej więcej wyglądało. No i chciałam się pochwalić naszymi zdobyczami z targów. To są nasze nowe gry na jesienno-zimowe długie wieczory. Stranger Things. Tutaj już się nie możemy doczekać, aż zagramy. Pokazywałam te gry na Instagramie i moja widzka też mi pisała, że ta gra jest bardzo dobra. I na tą grę ja namówiłam Markusa. Zug um Zug. To jest w ogóle jakieś specjalne jubileuszowe wydanie i ta gra jest lepiej wykonana, tutaj są jakieś figurki pociągów, także jestem bardzo podekscytowana, ponieważ ja uwielbiam pociągi. Uważam, że są bardzo magiczne. Uwielbiam jeździć pociągami, uwielbiam filmy, książki, gdzie występuje motyw pociągu, no i oczywiście gry. Także tutaj też już się nie mogę doczekać. Są różne wersje tej gry, my akurat mamy Europa. Tutaj chciałam wam pokazać jeszcze więcej gier, które moim zdaniem idealnie pasują na sezon jesienno-zimowy. Nie będę wam gier opisywała, bo to trwałoby 6 lat. Zostawię wam po prostu linki, jeżeli któraś z gier was zainteresuje, to sobie sprawdzicie.
Tutaj mam Mysterium Park, gra o duchach, także super pasuje na Halloween, to jest jedna z moich ulubionych gier. I tutaj mamy nawet dwa rozszerzenia. Tutaj kolejna halloweenowa gra, Dreadful Circus, również bardzo Wam polecam. Harry Potter, idealna gra na jesień. Czy są tutaj jacyś fani Harry'ego Pottera? Tutaj mam jeszcze świetną grę King of Tokyo i to jest Monster Box. To jest wydanie halloweenowe i tą grę również bardzo lubię. I nasi znajomi też ją uwielbiają. Tutaj przygotowałam jeszcze jedną grę, Die Tavernen im Tiefen Tal, ale właśnie sprawdziłam, że tej gry nie ma w języku polskim, także nie wiem, czy tutaj jest sens pokazywać ją Wam. Szkoda, bo bardzo ją lubię, ona ma taki magiczny klimat. W ogóle, kochani, musicie mi wybaczyć, bo ten vlog będzie taki ucięty, krótszy niż zwykle. Mam co prawda sporo materiału, ale nie dam rady na piątek tego zmontować, ponieważ Jamie się rozchorował i mój dzień wygląda tak.
Mas. Ja.
Pozdrawiam z tego miejsca wszystkie mamy, ponieważ mamy bardzo dobrze wiedzą, jak to jest pracować, ogarniać dom, nie mając jednej nogi, bo ukochana latorośl cały dzień na tej nodze wisi. Dzisiejszy dzień był naprawdę ciężki. W ogóle wstałam o 4 rano. Wiem, że tego nie widać, bo stwierdziłam, że się wyszykuję i miałam nadzieję, że będę się czuła dzięki temu taka, wiecie, silniejsza, że super ogarnę ten dzień. No ale niezbyt pomogło. Są takie dni, że nawet tapeta nie pomaga niestety. Także kochani, to czego nie udało mi się zmontować do tego vloga, wstawię po prostu w kolejnego vloga za tydzień i mam nadzieję, że ten kolejny vlog będzie dłuższy, lepszy. Postaram się. Także no, zmęczona mamuśka, całuję, tuli wszystkie inne zmęczone mamuśki. Kochani, bardzo często piszecie mi w komentarzach, że u mnie to wszystko jest takie magiczne, piękne. Dzisiaj na przykład o żadnej magii nie ma mowy. Jest już w ogóle późne popołudnie. Markus wrócił do domu, bo wcześniej go nie było. Także mam teraz chwilkę, żeby się do Was odezwać. Położymy niedługo Dzidziola spać i dzisiaj mamy zamiar obejrzeć jakiś horror chyba. Tak wiecie, bo dla relaksu. <laughs> Horror w ogóle super na relaks, ale taką jakąś mamy ochotę. Zrobimy sobie taki halloweenowy wieczorek, ale on chyba nie będzie długo trwał, bo coś wydaje mi się, że padniemy bardzo szybko.
You had a glimpse inside my head. You'd know I'm different than you. What works
Einer hat die Giraffe.
Oj, oj, oj.
Willst du das da reinmachen?
might not
Guck mal, hier, nimm mal das, halt mal das fest.
Giraffe.
Giraffe.
are so.
Yeah!
Super.
I'll build a life that helps me thrive. I hope you're doing the same.
My eyes, I see different than you. Together we open
Dobra, jeszcze tylko herbaciny brakuje do pełni szczęścia i zaczynamy wieczór filmowy.
eyes lead to new heights and views.
Szukamy właśnie filmu na dzisiejszy wieczór, ale praktycznie wszystko już oglądaliśmy. Ten film oglądaliśmy, z tego co pamiętam był dobry. Krzyk oglądaliśmy, Megan oglądaliśmy, Smile też był dobry, także mogę wam polecić. Na Netflixie wyszedł teraz serial na podstawie opowiadań Edgar Allan Poe i my kiedyś podczas jazdy autem zawsze słuchaliśmy opowiadań Edki Allan Poe, także mamy sentyment i te opowiadania zawsze były dobre, także na pewno to obejrzymy. Okej, ale na dzisiaj wybraliśmy miniserial Liebeskind. Po polsku ten serial nazywa się Ukochane dziecko i w ogóle mnóstwo moich widzek polecało mi ten film, także mam nadzieję, że będzie dobry.
Together we color the world. Discovering self to know how to grow. Genius takes many shapes. Truth is, we all need to open our minds. Normal doesn't exist.